Hejka, widzowie, w tym odcinku mamy Mikołajki, a najpierw zobaczymy, co zrobił nasz elf psotnik. To jest nasz elf Bechawinek i, i zobaczymy karteczkę.
On coś tam nam napisał.
Mhm.
Przeczytasz?
Nie.
Nie chcesz czytać? Ja mam czytać?
Mhm.
Marcysia jest znowu chora, nie? Słychać tam w tle jak kaszle. Drogie dzieci, to już ostatni mój magiczny psikus. Dzisiaj wracam do wioski Świętego Mikołaja. Miło spędziłem z wami czas. Mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłym roku. Zajrzyjcie do skarpet. Smacznego, wasz Bechawinek. O, jakieś serduszko jeszcze nam namalował. A gdzie macie skarpety, które zostawiłyśmy? I co te skarpety mają? Skarpety są pełne słodyczy chyba. Co tam jest? Wyciągasz?
Lubi się
A ty już chyba coś jesz z tej skarpety.
Mentosę.
Mentosa jesz z tej skarpety.
Nawet dałam elf.
Właśnie, bo tu jest otwarty Mentos.
Dałam też elfie.
Elfowi dałaś? A żółtego mu dałaś. No, to na drogę będzie miał. A tu jest jeszcze jakaś miseczka. Zaraz zobaczymy, o co tam chodzi. Bo on dla nas coś jeszcze zostawił.
Kolejny lubisz.
Czyli o, Luna przyszła, Luna przyszła tu zobaczyć, co tu się dzieje z rana. Ej, czapka ci twoja spada. Czapka, opaska.
Delicja.
Opaska ci spada. Co tam masz? Delicje, kinderki.
Trzeci lubisz.
No, o, tam jest worek, a worek, co?
Czwarty lubisz. O, i lizaczek.
Lizaczek ci jeszcze wypadł. I co tam jeszcze masz?
Czekaj.
Jeszcze coś tam Milenka wyławia.
Oreo.
Oreo mamy. Jeszcze coś? O, i tutaj mamy jakiś o Mikołaja z kinderką niespodzianką.
A no i mieliśmy jeszcze te mentosy, ale już je jem.
Mentosy już jesz, a Cysia, Cysia ma tam i jak żeśmy tak patrzały, to Marcysia ma chyba już tutaj to samo, więc nie będziemy jej wyciągać z tej skarpety, co?
To mamy wszystko. Mhm.
Cysia sobie też wzięła już lizaczka od elfa, tak? Ze skarpety. Jeszcze...
Ale to nie, ale to nie on przygotował, bo tam było w liście, że inne elfy.
No tak, ale, ale ogólnie elfy. I Cysia jeszcze jest w piżamce, bo u nas jest szósta rana, jeszcze mamy łóżko niepościelone nawet. Wsadź do wody.
Wsadź do wody.
No, czyli wsadzamy po kolei do wody.
Cysia chce. Ja chcę to.
No, wsadzaj. No to wsadza, Cysia wsadza dzwoneczki. Wow, zmieniło się kolorowo. Następne.
Choinka.
To sobie wyciągniemy teraz. Oj, patrzcie, jak zafarbowała nam woda. Damy sobie tu na bok. Następne, co masz?
Ale ja chcę wsadzić.
No to wsadzaj.
Zobacz, jaka kolorowa się zrobiła. Wyciągamy.
Ja trójkącik.
Daj. Dobrze, teraz ty trójkącik.
Ale, ale mama...
Ej, nie kłócimy się, dziewczyny. No, wkładaj.
No się wkładaj. Będzie ulodek.
Zobaczcie, jakiś aniołek.
To jest aniołek, bo on tutaj ma to nad głową.
Widzicie, jakie czary mary?
Mhm.
Prawda?
Bo to było namalowane z drugiej strony.
No. Elfik nam zrobił tutaj taką magię dzisiaj, co?
Patrzcie, nawet tutaj jest żółta.
No. Zawsze robił psikusy, a dzisiaj tak magicznie, co, Milenka?
A my dzisiaj idziemy do teatru, a później zobaczycie moje prezenty od Mikołaja.
Dzisiaj wybrałyśmy się do teatru na spektakl Opowieść wigilijna doktora Dolittle. Wiecie, że reżyserem jest Tomasz Karolak? Zobaczcie, jaki słodki pierniczek. W tym spektaklu brały udział prawdziwe zwierzęta.
Byliście grzeczni?
Był Mikołaj i bardzo były fajne prezenty. Cysia nawet sobie robiła zdjęcia i ja też. Była to premiera, więc można było zjeść tort i zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie z aktorami.
To są prezenty, które dostałam z, te, z teatru.
Ja, ja pierwsza aniołkiem.
Dostałam taki perfum.
To jest ze Stitcha. I on jest bardzo
No,
No, odsuńcie.
słodki. No nie denerwuj się. On jest bardzo słodki, nie? Pokaż opakowanie.
i szkoda, i szkoda, że nie czujecie tego zapachu.
No, takie jest opakowanie. Cysia dostała takiego aniołeczka.
Ja dostałam, ja dostałam takiego, tylko że szarego.
Jest bardzo ładny.
No, on jest bardzo mięciutki, prawda?
Mhm.
I te, no, bardzo mięciutkie są te aniołki.
Dotknijcie się.
Dostałam takie lizaczki.
No.
Ja tak samo.
To są takie, pokaż, kolorowe laseczki.
Poczekajcie, poczekajcie. Ja dostałam też króliczka.
No, to będziemy otwierać. Pokaż, on tu ma jakąś buteleczkę. Tam są zwierzątka.
Ale mama, mogę pokazać.
No już teraz ty pokazuj.
Ja dostałam taką, ja dostałam takie coś i już sobie tam, no i dostałam.
Taką saszetkę, tak?
Ej, jakie, jakie on jest mięciutki, dotknijcie się tutaj, tutaj.
Kosmetyczkę. No widzowie nie dotkną, wiesz.
Zobaczcie, mam coś takiego z koniami.
Saszetka taka, tak? Kosmetyczka.
Tutaj sobie już wsadziłam moje kosmetyki i jeszcze dostałam taką pomadkę.
Z Grincha widzę, Grinch tam pisze, no. I co tam jeszcze masz w tych kosmetykach? Coś tam jeszcze jest.
No mam cienie.
Pokażesz? Takie z misia ładne.
Mhm. I mam jeszcze krem do rąk z Pusheena.
No, dziewczyny się lubią malować. O, i jest kremik, no. I to wszystko?
Mhm.
Dobra, i patrzymy, co tu jeszcze jest.
Tutaj też są takie cukiereczki, czyli laseczki takie słodziutkie. O, Milenka jeszcze ma tutaj ten zestaw Lego.
Lego.
Tak. Klocki. A Cysia ma tu jeszcze...
Dotknij też tutaj.
Co? Tu mam dotknąć? Oj, mój paluszek tam nie wejdzie.
A mój paluszek tam wejdzie.
Pokaż.
I co?
Ja nie.
Mięciutkie? Nie, nie czujesz?
Ja nie dotknęła.
Będziemy otwierać to zaraz, co?
No dobra, dotknęłam ja. No dotknęłam i jest.
Dotknęłaś?
No i jest taki mięciutki trochę.
I tu jeszcze Cysia ma dwie czekoladki. Czy jesteście zadowolone?
Ja tak.
Tak! Ten króliczek urodzi malutkie króliczki.
Chcesz otwierać?
Tak!
Okej.
Otwarłyśmy króliczka rodzącego i zobaczcie, u, ten króliczek urodził cztery małe ma, kró, króliczki.
Bo pokażę wam, jak króliczek je.
O, zamknął oczka, jak wsadziłaś mu bambusika, co?
Nie z bambus.
O, no liść, liść bambusa?
Tak.
Może to być liść bambusa, czy nie? Może być, nie? No i który ci się najbardziej króliś podoba? Macie
On,
Tych małych.
swoje ulubione?
mi się podoba ten leżący.
Pokaż.
A mi się podoba.
No, jakie on ma uszka takie leżące, no.
A mi się podoba ten, bo ten jest bardzo zabawny.
Oczko puszcza?
No, no.
Dobrze widzę? No, taki krejzolek.
Tutaj.
Zobaczcie.
Oj, przyszła Luna zobaczyć też nasze króliczki. A tobie, Luna, też się któryś podoba? O, Luna nam chyba nie powie, co?
No.
No to by się ten podoba? Pokaza polizała ten.
<laughs> Z... No.
Polizała ten, więc to jej się ten podoba.
Który?
Ten.
Ten jej się podoba, Lunie?
Bo go polizał. Zobaczcie, tu w środku mamy sianko i jeszcze tutaj jest buteleczka.
Aha. Jestem bardzo zadowolona z tego prezentu. Tylko że ten się nie postawia królik.
Postawię, zobacz.
Mhm. Boczkiem tak stoi.
Tak stoi tylko boczkiem.
A w sobotę dodamy filmik pre, kolejne prezenty, które dostaliśmy od Mikołaja. Pa, pa!
Pa, pa!